Siemaneczko, witam was na Krwawej Łaźni według Verexa. Dzisiaj wbijamy na łaźnię dla 40 poziomu i już tutaj jest ktoś, kto może nam oddać PH, bo jeszcze z nim nie walczyłem. Tu, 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 tu. Ojcz. Oby mi tamten nie uciekł. Pyk, pyk. Czemu dalej go nie mogę zaatakować? O. Jest PH. Pierwsze. Mam nadzieję, że będzie tego więcej. Na razie, o, tutaj jest jakieś PH. O, tutaj jest kolejne. Szybko, szybko. 2%. Pyk. Lecimy. Gdzie oni są? Tutaj jest jakiś 4-0, ale pierw chcę tego woja. Okej, mamy woja. Pyk. Pyk, auto. Gdzie jest mak? Nie wiem gdzie jest. Nie widzę, nie widzę. Pewnie gdzieś będzie u góry. O nie, to był tanc. Ładnie, to już kilka walk o PH. I więcej 40 nie ma. Więc są 30 same. No to poczekamy, aż ktoś wejdzie. Nie ma sensu nagrywać, jak nic po prostu nie robię na tej łaźni. Wbił jakiś 40 tropek, więc można sobie z niego ładnie PH zedrzeć. Mamy już kolejne PH, to jest nie wiem w sumie który. Może coś koło piątego przeciwnika, nie wiem. Ale już jest naprawdę niezła sumka tego PH. Chociaż no nie jest zbyt dobra, bo w sumie na tym 40 to tak dużo się nie dostaje, ale jednak to jest coś też. 26, niby takie 26, no ale jednak jak na 40 poziom to całkiem nieźle. I już więcej znów nie ma nikogo, więc poczekamy. I gonimy kolejnego. Z niego też pewnie będzie PH, bo nie pamiętam, żebym z nim walczył. O, kurde, jakieś lagi mam. Taka zmyłka, <laughs> hyhy.
No. Spróbuję tak. Chwila. O. No i mi goni. Zobaczymy, czy go dogoni. Takie mam jakieś lagi, nie wiem, i na tabie nie umiem gonić w ogóle nikogo. Ta postać mi tak hamuje, staje w miejscu i nic nie robi. Muszę sam gonić. Dobra. Oh my god. Nie no, serio. To jeszcze nie tego, co chciałem. A ten sobie ucieknie. Gdzie on jest? Tam jest, lecę po niego. I znów ucieka. Wiecie, jak ciężko kogoś gonić, jak nagrywam i mam troszkę takie lagi i jeszcze ktoś tak ucieka dosyć sprawnie, to naprawdę... No nie, ja chyba to zatrzymię i dopiero wznowię, jak go zaatakuję. Ale o, jest, udało się. Pyk, auto. Kiazebi. Z niego już mam pecha, więc nie zaatakuję go. Okej, 40 pecha, nieźle. I co? I znowu trzeba czekać. Nie ma nikogo, z kim by mógł zawalczyć o punkty honoru. I wznawiam. Zaatakował mnie 40 tanc, to znaczy było ugadane, bo już jest 20:30. Tylko że żaden <clears throat> niszczyciel w niego nie wszedł, bo jednego mi uniknął, a drugiego mi zniszczył. Ale mam nadzieję, że nie będzie aż tak ciężko, bo... Zobaczymy, zobaczymy, bo na razie to te uniki mu troszkę szaleją. A już jest 400 od głębokiej. Tutaj głęboka pomocnicza 460. 29%. 13. Pyk. Ktoś mnie w ogóle chce dobijać, czy coś? Nie, chyba nie. Nie wiem. Robo sobie tu stoi. Chyba mnie nie zamierza dobijać. O. Do ratunku mi doszedł, więc nieźle.
Zamieniam ten hełm, bo jest lepszy według mnie na Robbo. I zobaczymy, z kim tutaj będę walczyć. Może z Lancome bym zawalczył. Eku podkłada. Chyba by było PH nawet, bo nie pamiętam, kiedy z nim walczyłem ostatnio. Ale zobaczymy, z kim będę walczyć. I wznawiam. Zaatakował mnie 4-0 Palek, z którym powinienem wygrać, bo nie ma legend. Ale tutaj widzę, że ma fizyczną, czyli chyba budki z Patryka. Ale jak możecie zauważyć, to tutaj nie jest zbytnio ciężko. 40 PH dostałem. I już zostały tylko dwie osoby, Lancome i Robbo. I zobaczymy, z kim przyjdzie mi walczyć. I walka finałowa z Robbo. Już nikogo nie ma. I mam nadzieję, że poszczęści mi się troszkę z dotykami. Czy chociażby z klątwami, <clears throat> bo te moje klątwy to za często nie wchodzą, wam powiem. Ajdź, myślałem, że wejdzie ten drugi niszczyciel. To bym miał o wiele łatwiej. Ale jednak nie wszedł. Pyk, dotyk ładnie. Klątwa po jego stronie. Kurde, te uniki. Już chyba nie ma many w sumie, bo mi jakoś mało bije. Więc powiedzmy, że nie ma. Ochrona żywiołów. O, pierwsza klątwa. Kurde, ale on ma tych tur dużo. Jak on tu mógł mieć 3 tury pod rząd? Tutaj jedna. Tutaj druga. Po klątwie miał ruch. I tutaj trzecia. Jeszcze dotyk? Aha. Rozumiem. No właśnie. Klątwa. O, może mu ominę ratunek. Uwaga! Ach! Prawie. 500 HP mam, czyli jak mi nie wejdzie dotyk, to padnę. A, jeszcze klątwa.
Ajdź. No nic. Niestety Robbo udało się wygrać dzięki tym wszystkim bonom. No troszkę myślałem, że więcej mi wszystkiego wejdzie, bo jednak tych legend troszkę tutaj mam. No niby tylko 3, no to nie jest aż tak dużo, ale jednak myślałem, że mi wejdzie troszkę tych dotyków, a jeden tylko mi wszedł. No ale i tak myślę, że nie było aż tak źle w sumie. No w sumie co tu więcej mówić, no. Zobaczymy, jak będzie za tydzień, więc trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!